I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Marka.
Chwała Tobie, Panie.
Początek Ewangelii Jezusa Chrystusa, Syna Bożego. Jak jest napisane u proroka Izajasza, oto ja posyłam wysłańca mego przed Tobą. On przygotuje drogę Twoją. Głos wołającego na pustyni, przygotujcie drogę Panu, prostujcie dla Niego ścieżki. Wystąpił Jan Chrzciciel na pustyni i głosił chrzest nawrócenia na odpuszczenie grzechów. Ciągnęła do niego cała judzka kraina oraz wszyscy mieszkańcy Jerozolimy i przyjmowali od niego chrzest w rzece Jordan, wyznając swoje grzechy. Jan nosił odzienie z sierści wielbłądziej i pas skórzany około bioder, a żywił się szarańczą i miodem leśnym. I tak głosił: Idzie za mną mocniejszy ode mnie, a ja nie jestem godzien, aby schyliwszy się rozwiązać rzemyk u jego sandałów. Ja chrzciłem was wodą, on zaś chrzcić was będzie Duchem Świętym. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Słowa Ewangelii zgładzą nasze grzechy. Drodzy wierni, jako wprowadzenie do dzisiejszego rozważania fragmentu Ewangelii Świętego Marka, w którym pojawia się postać Jana Chrzciciela, chciałbym przytoczyć fragment 19 rozdziału Dziejów Apostolskich. Otóż około 54 roku święty Paweł przybył do Efezu w Azji Mniejszej, więc na terenie dzisiejszej Turcji, i tam spotkał jakichś ludzi wierzących, którym zadał pytanie, czy otrzymaliście Ducha Świętego, gdy przyjęliście wiarę? Oni odpowiedzieli, nawet nie słyszeliśmy, że istnieje Duch Święty. Paweł więc pytał dalej, jaki więc chrzest przyjęliście? Oni odpowiedzieli, chrzest Janowy. Drodzy wierni, to wydarzenie opisane w Dziejach Apostolskich pokazuje nam siłę oddziaływania świętego Jana Chrzciciela, skoro ponad 20 lat po jego śmierci w dalekim Efezie, oddalonym od Palestyny, od Jordanu o kilkaset kilometrów, byli uczniowie, którzy przyjmowali chrzest Janowy. Prawdopodobnie też znali jakieś elementy nauczania świętego Jana Chrzciciela. Ewangelia dzisiejsza mówi, że Zdążała do niego cała judzka kraina oraz mieszkańcy Jerozolimy. Potężnie oddziaływał ten prorok, który nauczał i udzielał chrztu. Dzisiejsza Ewangelia, dzisiejszy fragment Ewangelii świętego Marka jest bardzo lakoniczny, tak jak zresztą cała Ewangelia świętego Marka, i przedstawia nam to pierwsze wystąpienie świętego Jana Chrzciciela bardzo skrótowo. Dokładniejszy, bardziej rozbudowany jest opis tego wydarzenia, który możemy znaleźć w Ewangelii świętego Łukasza. I święty Łukasz Ewangelista napisał takie zdanie, że Jan dawał wiele napomnień i głosił dobrą nowinę ludowi. W tekście greckim jest tu użyty czasownik ewangelizował. Głosił dobrą nowinę, czyli głosił Ewangelię. Jan Chrzciciel zatem głosił swoistą Ewangelię, dobrą nowinę. Można powiedzieć, że niejako wewnątrz czterech Ewangelii Nowego Testamentu znajduje się jeszcze Ewangelia głoszona przez Jana Chrzciciela wcześniej, zanim zaczął głosić Ewangelię Jezus Chrystus. W dzisiejszej liturgii słowa ta dobra nowina Jana Chrzciciela została przedstawiona, jak powiedziałem, dość skrótowo, ale nawet w tym krótkim opisie z Ewangelii Świętego Marka możemy dostrzec takie dwa wyraźne aspekty nauczania Jana Chrzciciela. Pierwszym z nich było właśnie nawrócenie, wezwanie do nawrócenia i głoszenie odpuszczenia grzechów. Znakiem zewnętrznym tego był chrzest w Jordanie. Święty Łukasz przedstawia, jak powiedziałem, nieco szerszy obraz, opis tego i czytamy u Łukasza, że po chrzcie do Jana przychodzili ludzie z pytaniami, właściwie z jednym pytaniem, co mamy robić, jak mamy żyć. I Jan udzielał tym ludziom konkretnych odpowiedzi, a więc czytamy, że tłumom mówił, kto ma dwie suknie, niech się podzieli z tym, który nie ma wcale. I potem przychodziła do niego grupa celników z pytaniem, co mają robić, i mówił celnikom, nie pobierajcie więcej ponad to, co wyznaczone. Przychodzili żołnierze z tym samym pytaniem. Jan odpowiadał żołnierzom, nie wymuszajcie na nikim pieniędzy, nikogo nie uciskajcie, poprzestawajcie na swoim żołdzie. A więc w tej dobrej nowinie, w tej pierwszej części dobrej nowiny Jana Chrzciciela znajdowały się bardzo konkretne wskazówki, żeby ludzie byli uczciwi, żeby nie wykorzystywali innych, żeby dobrze wypełniali obowiązki swojego zawodu, żeby byli wrażliwi na potrzeby innych. Można powiedzieć, wszystkie te zalecenia zachowują aktualność także dla nas.
Ale ci ludzie przychodzili do Jana z pytaniami, dlatego że te pytania wyłaniało się z ich sumień, a Jan swoim nauczaniem, swoim przykładem potrafił do tych sumień ludzi dotrzeć. Pytania płynące z sumienia. To są ważne pytania. Ojciec Święty Franciszek w sierpniu tego roku podczas Światowych Dni Młodzieży w Portugalii mówił do młodych ludzi między innymi tak: nie ustawajcie nigdy w zadawaniu pytań. Słuszne jest stawianie pytań, często nawet lepsze niż udzielanie odpowiedzi. I dodał jeszcze taką ciekawą uwagę papież Franciszek: a pytania z upływem czasu stają się odpowiedziami. Musimy tylko na nie poczekać. Te ważne pytania życiowe, ważne pytania płynące z naszego sumienia mogą się zamienić w odpowiedzi. Ten pierwszy aspekt nauczania Jana Chrzciciela, wezwanie do zmiany postaw, do uczciwości w życiu, do wrażliwości na potrzeby innych, do żywego dialogu z naszym własnym sumieniem, przez rachunek sumienia, przez rewizję życia, refleksję moralną, przez spowiedź sakramentalną. On pozostaje aktualny cały czas, również dla nas. A drugim aspektem dobrej nowiny Jana Chrzciciela, o którym słyszeliśmy w drugim fragmencie dzisiejszej Ewangelii, to było zwiastowanie przyjścia Mesjasza. Przyjdzie, idzie za mną mocniejszy ode mnie, któremu nie jestem godzien rozwiązać rzemyka jego sandałów. Ja chrzciłem was wodą, on zaś chrzcić was będzie Duchem Świętym. Więc Jan Chrzciciel nie tylko wzywał ludzi do zmiany postaw moralnych, ale jako ostatni prorok prorocko zwiastował obecność Syna Bożego. Wskazał go słowami, które powtarzamy w czasie każdej mszy świętej. Oto baranek Boży. Jak czytamy w Ewangelii Świętego Jana, kiedy Jan Chrzciciel wskazał baranka, dwaj jego uczniowie odłączyli się od niego i przyszli do Jezusa, zapytali: nauczycielu, gdzie mieszkasz? Jezus im odpowiedział: chodźcie, a zobaczycie. I ewangelista dodaje: poszli i tego dnia pozostali u niego. Wiara tych uczniów Jana, którzy stali się potem apostołami Jezusa, opierała się na osobistej relacji, na osobistym spotkaniu z Jezusem i na przebywaniu u Niego. I także nasza wiara na tym polega, na tym się opiera, na osobistej relacji z Chrystusem, z Jego Słowem, z Jego sakramentalną obecnością w Kościele.
Drodzy wierni, sumienie, nasza osobista rozmowa z sumieniem, wydobywanie pytań naszego sumienia, które czasem stają się odpowiedziami, i nasza osobista relacja z Chrystusem, z Jego Słowem w Ewangelii, z Jego obecnością w Kościele, w Eucharystii, w sakramentach, w darach Ducha Świętego. To są takie dwa tematy, które wyłaniają nam się z tej dobrej nowiny głoszonej przez Jana Chrzciciela, poprzednika Jezusa. Ci z nas, którzy odmawiają brewiarz, modlitwę jutrzni codziennie lub od czasu do czasu, wypowiadają też zawsze wtedy pochwałę Jana Chrzciciela. Pochwałę Jana Chrzciciela w słowach jego ojca Zachariasza, które zostały zapisane w Ewangelii Świętego Łukasza. I ta pochwała Jana Chrzciciela jest zarazem codzienną modlitwą Kościoła o to, żebyśmy sami nie utracili dróg światła, zbawienia i pokoju, które zwiastował Jan Chrzciciel. Ty będziesz zwać się prorokiem Najwyższego. Ty pójdziesz przed Panem przygotować Mu drogę, by oświecić tych, co w mroku i w cieniu śmierci mieszkają, aby nasze kroki skierować na drogę pokoju. Amen.